Witam Was bardzo serdecznie w nowej serii. Chcę Was zaciekawić takimi różnymi rzadkimi, unikalnymi seriami, od, no, na przykład od Panini, no może od Topps też się może coś znaleźć. I właśnie w tej takiej serii będziemy, będę prezentował Wam jedną saszetkę jakiejś tam serii, będę opowiadał jakąś ciekawostkę odnośnie tej serii. Dzisiaj na tapetę bierzemy Champions League zero dziewięć zero dziesięć. No i akurat tutaj chciałem się skupić na kartach limitowanych, bo to jest dosyć ciekawe. Mianowicie, Panini wypuściło w wersji podstawowej, e, czyli w tej e, sześć kart limitowanych. E, oczywiście wyszła do tego seria Update e, dziewięć dziesięć. Dosyć unikalne są teraz te saszetki, no praktycznie nie do zdobycia. No tam karty podstawowe można kupić z update'u, ale no e, saszetek to po prostu nieosiągalna rzecz. I w wersji update e, zostały wypuszczone trzy karty. Mm, był to chyba Pepe Reina, Giggs i Berbatow. Możecie na to obejrzeć sobie Football Cards and Stickers, jak otwierał puszkę ostatnio taką, znaczy no nie tak dawno, z update'u. E, I ta właśnie można było trafić to w puszce, pamiętam, że tylko z tego update'a tam, o ile dobrze wiem. Właśnie te trzy karty. I tam chyba jeszcze w starter packu był Berbatow, ale no nie kojarzę, coś takiego podobne. I no seria jest dosyć ciekawa. No i według mnie Panini zrobiło, wypuściło te karty na rynek angielski. Trzeba zwrócić uwagę na to, że to byli tylko e, zawodnicy, piłkarze z angielskich e, zespołów, no też, no ze szkockich też, bo chyba się ten trafił z Glasgow Rangers. Ale no widzicie, to Panini chciało chyba tak porywalizować z Toppsem, jak wiecie, no bo Topps taka jest rywal, taka no rywalizująca firma, no i nie ma tak, takiego monopolu. No i chciała coś tam rzucić na ten rynek e, angielski, chciała pewnie zaciekawić ludzi tą właśnie nową serią, no i jej wypuściła też te limitki i tam można było je zdobyć. No dobra, no tyle tam was trochę zanudzania i otworzymy teraz saszeteczkę, zobaczymy, czy coś trafimy ciekawego. E, mam nadzieję, że kolejne serie uda mi się coś zdobyć e, fajnego. Jakieś inne rzadkie, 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 naprawdę mało spotykane serie. Widzę, że tu jest jakaś karta specjalna, jakiś chyba fansik. Jedna karta utknęła. Dobra, nic nie ma. No i jedziemy. To była Ferdinand. O, chyba w podstawowej był Ferdinand limitka. Eee, te, tak, tak, tak. No to byli główne zespoły Manchester United, Chelsea. I kto tam jeszcze grał wtedy z angielskich drużyn? No Glasgow Rangers był ze szkockiego, tam limitka się pojawiła. Eee, Liverpool na pewno, no Liverpool. No i chyba, no i to wszystko. Eee, zawodnik Marsylii.
Barzagli, Andreas z Wolfsburga, Semak z Rubina Kazań i karta specjalna, ostatnia karta specjalna, znaczy no nie ostatnia, no ostatnia karta e, Mert Nobre z Debreczyna, fansik. No te karty naprawdę fajnie wyglądały, naprawdę czadersko mi się podobają. No ale no fundusze, żeby zdobyć całą serię, no jakoś mnie tak nie ciekawi. Bardziej mnie jeszcze te starsze ciekawią serie, więc e, na przykład Euro dwa tysiące osiem Gold, co Kruszyn otwieram, naprawdę mam chrapkę na nią. Oj, spadło. No i co? No i to było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Przepraszam za małe turbulencje pod koniec i widzimy się w kolejnych filmikach. Cześć!